Dzień dobry. Witam szanowne audytorium, Adalbert Zombi w drugim odcinku cyklu nowego Raczę sobie dworować. E, zacznę od podziękowań. E, jestem naprawdę zaskoczony reakcją Państwa na moje ostatnie dwie publikacje. Nie spodziewałem się aż tylu komentarzy i tylu przychylnych. Nie spodziewałem się też mm, pozytywnej krytyki, która mnie zmobilizowała do poprawienia tego i owego na moim kanale. No, oczywiście bardzo za nią dziękuję. Eee, chciałem też powiedzieć, że w żaden sposób nie odbieram za atak y, uwagi dotyczące mojej powierzchowności, czy też aparycji wątpliwej, jak to określała niezwykle istotna dla mnie kobieta, której oczywiście nie należy mylić z bardzo ważną dla mnie niewiastą. To tak w kwestiach terminologicznych, żebyście Państwo mieli jasność. E, moją aparycję wątpliwą można też określić, odwołując się do klasyki literatury angielskiej z okresu wiktoriańskiego, a konkretnie utworu e, Trzej Panowie na rowerach, która jest kontynuacją utworu Trzech Panów w łódce, nie licząc psa. E, więc moja uroda jest taka cokolwiek nieuchwytna, albo jak to mówiła jedna moja znajoma, e, dostępna wyłącznie dla koneserów. A. Zdawałem sobie sprawę, że pokazując się publicznie, mogę się liczyć z różnymi opiniami. Wszystko jest w porządku. Bardzo dziękuję. No ale skoro zaczęliśmy mówić o, o płci przeciwnej, no to przechodzimy bardzo płynnie i inteligentnie do głównego tematu dzisiejszej pogadanki. Mianowicie, mm, e, używając nomenklatury panów e, przedsiębiorców, e, postanowiłem ruszyć ciężki temat, a mianowicie zająć się wielką tajemnicą kosmosu. Women. A więc kobietami. Tu i ówdzie daje się słyszeć dość nieprzemyślane opinie, że pomiędzy płcią męską i płcią żeńską istnieje jakaś tam rywalizacja. Podczas spotkań damskich omawiana jest kwestia, dlaczego my jesteśmy tacy niedojrzali emocjonalnie, podli, gruboskórni, nieczuli i tak dalej. Podczas naszych spotkań zastanawiamy się, dlaczego one są takie nadwrażliwe, nadreaktywne, chociaż oddając sprawiedliwość, my omawiamy też również inne aspekty, które są całkowicie pozbawione polaryzacji negatywnej. No, problem jest rzeczywiście dość złożony i ciężki i zaczyna się on już w tym momencie, kiedy próbujemy jakoś zbiorczo określić grupę naszych drogich pań, takie bowiem wypada nazywać. Użyjemy określenia płeć przeciwna. Niedobrze. Przeciwna, czyli jaka? Wroga. <laughs> Dlaczego uważacie nas za wrogów?
Z jakich powodów? Jesteście niedojrzali emocjonalnie, podli, gruboskórni i tak dalej. Używamy więc określenia płeć druga. No to już się w tym momencie, że tak powiem, zaczyna prawdziwy Saigon. Dlaczego druga? A dlaczego nie pierwsza? Z jakich powodów uważacie się za lepszych od nas? Dlaczego macie być na pierwszej pozycji, a my dopiero na drugiej? Ależ wy jesteście gruboskórni, niedojrzali emocjonalnie i podli. Dobra, więc y, staramy się szukać jakiegoś określenia, które jest zupełnie w naszym przekonaniu y, indyferentne, czyli na przykład inna płeć. No i w tym momencie zaczynamy mieć naprawdę przerąbane. Dlaczego inna? Jesteśmy kosmitkami? Jesteśmy jakieś niedoskonałe? A wy to niby co? Przecież jesteście tacy gruboskórni, niedojrzali emocjonalnie i podli. No więc w akcie czegoś w swego rodzaju desperacji próbujemy jeszcze inaczej, dyplomatycznie. Używamy mianowicie określenia płeć piękna. Co słyszymy w odpowiedzi? Aha, coś nawywijaliście, coś macie za uszami i próbujecie zagadać. Używacie podstępu i to zresztą wyjątkowo płytkiego. Nie da rady. To, co przedstawiłem, to oczywiście nie jest podział rodzaju żeńskiego na te cztery grupy. To są tylko przykłady mm, takich kobiet, jakie bywają. Oczywiście jest to tak wspaniała i y, bogata intelektualnie, emocjonalnie grupa, że te przykłady to są takie, można powiedzieć, bardzo jednostkowe i przedstawione tylko tak naprawdę w, w celach satyrycznych. No, <laughs> wszak y, raczę sobie dworować, nie? E, drogie panie, tak naprawdę e, chciałbym, i mówię to w rodzaju, w imieniu całego rodzaju męskiego, a przynajmniej osobników, którzy są w jakimś tam zakresie do mnie podobni, naprawdę was kochamy. Jesteście wspaniałe. Bez was byśmy, podejrzewam, nie stworzyli niczego wartościowego. Wszystkie dzieła, jakie przez stulecia powstały na, w tej planecie, zawsze gdzieś w tle była jakaś muza. I to wszystko tak naprawdę dzięki wam. Są kobiety, które kochamy jeszcze bardziej. To są te wyjątkowe. I wreszcie jest ta jedyna, nadzwyczajna, una ragazza perfetta. Są zdania, których nie trzeba kończyć. Bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam do obejrzenia kolejnych odcinków. Myślę, że powinny się pojawić w najbliższym czasie. Dziś, najpóźniej jutro. Miłego popołudnia, korzystania z tego, że mamy wreszcie przyzwoitą zimę. Dużo zdrowia. No i oczywiście wszystkich pozdrawiam i proszę o dalszą konstruktywną krytykę. Bye!